Jedna z większych niespodzianek, jaka mi się zdarzyła w mojej biografii pisarskiej, zdarzyła się w 1974 roku. Mieszkałem w Skawinie, byłem nauczycielem. Wydałem pierwszy mój tomik, nasze najszersze rozmowy. I pewnego dnia otrzymałem list z Paryża. Był to list od Sławomira Mrożka. W tym liście pisarz tłumaczył się kim jest, że może nie wiem tego że pochodzi też z Borzęcina i że gratuluje mi Tomiku, który do niego nie wiem jakim cudem dotarł może przez wydawnictwo literackie w każdym razie napisał mi tam, że kiedy czytał te wiersze to przypomniał sobie te pierwsze wschody i zachody słońca, jakich uczył się w Borzęcinie no, i że po prostu nie jest on jakimś wielbicielem poezji, ale jak mu się coś podoba, to mu się podoba, i te wiersze mu się spodobały, i napisał mi, proszę nie uważać tego za powierzchowny komplement. Naprawdę tak jest. I zaczęła się w ten sposób nasza korespondencja, która trwała do roku 1981. W sumie około 100 stron maszynopisu, bo niektóre listy mrożka były no, takie piękne, literacko, jak to on, pisane takim precyzyjnym stylem. Nie listy konwencjonalne i nie listy okazjonalne, listy refleksyjno-takie osobisto, filozoficzne. W drugim liście napisał, kiedy, kiedy mu odpisałem, Cieszę się, że mi Pan odpisał, i dziękuję, że żad, zadał sobie Pan trud przejścia po moich śladach w Bożęcinie. Tak, już pisząc do Pana za pierwszym razem, zdawałem sobie sprawę, że choć obaj urodzeni w Bożęcinie, nasze losy były odmienne. Przecież dla mnie wypadła strona, ponieważ dla mnie wypadła strona tak zwanej inteligencji. I w tym sensie miałem łatwiejszy start do książek. Dopiero potem to się wyrównuje. Ja miałem inne kłopoty ze środowiskiem niż pan. No i w którymś z kolejnych listów przeszliśmy na ty. Było to dla mnie niesamowicie ważne jako dla debiutanta. Wysyłałem mu kolejne tomiki, odnosił się do nich, pisał o nich i no, pamiętam na przykład taki niezwykle dla mnie ważny list, ponieważ mówił on o poecie, o pisarzu, o artyście, że powinien być sobą. Za jeden z Tomików, chyba za Tomik na tyłach świata, podziękował i napisał: tak. Dziękuję za list i wiersze. Coraz bardziej mi się wydaje, że nic nie powinno się, że nie powinno się ani mówić, ani pisać o wierszach jako towarze na sztuki dobry, zły, średni. Rozkręcać jak zegarek choć technika może interesować specjalistów. O wierszach powinno się mówić jako o człowieku czyli o życiu jak o organizmie. Nie, jak o martwych przedmiotach. Oczywiście o wierszach, które są żywe. O innych w ogóle nie ma co mówić. Twoje są żywe, jak wszystko, co żywe pozostaje w związku wymiennym z życiem. I tu dalej hmm, dodawał: Tak, jeszcze powtórzę to, co już Ci pisałem kiedyś. Dla mnie nie wszystko, co uchodzi za poezję jest poezją. Część tego jest dla mnie nicością. Niechętnie myślę o stawianiu stopni i przyznawaniu poetom jak sportowcom pierwszy, drugi i tak dalej. Czy dąb jest lepszy od jarzębiny? Pytał retorycznie. Czy wróbel jest lepszy ptak czy sroka? Albo jest, albo nie ma. A klasyfikowanie oczywiście tylko w obrębie tego, co jest, bo jak nie ma, to nie ma sensu. Yy, potem mniej już mnie obchodzi. Najważniejszym dla mnie, że jesteś sam w sobie. O sobie myślę podobnie. Jestem, i, tu, i to już bardzo dobrze. A czy jestem wielkim pisarzem, czy małym, o, o tym słycha, słyszeć nie lubię. Życzę ci tylko w sprawie wielkości czy małości, jeżeli już o tym mówić musimy, żeby cię uznano za wielkiego, ku czemu zdaje się się ma, na szczęście, bo to po prostu ułatwia życie i w sprawach praktycznych usuwa spod nóg niepotrzebne przeszkody. Naszą wędrówkę śladami Mroczka w Borzęcinie zaczniemy od końca. Tutaj leży Matka Sławomira Zofia zmarła y, dość młodo. Y, on, pisarz, tak y, opisuje ten y, pogrzeb, y, w którym brał udział właśnie w, y, w Borzęcinie. Ojciec w czasie pogrzebu zachowywał się tak, jak należy, i to wydawało mi się nie do przyjęcia. Płakał w podniosłych chwilach, a potem, kiedy grób był szczęściowo zakryty, przyjmował wyrazy współczucia ze smutną twarzą. Po pogrzebie odczuwał widoczną ulgę. Ja tymczasem zachowywałem się odwrotnie. Podczas pogrzebu miałem kamienną twarz i nie wykonałem żadnego ruchu bez widocznej potrzeby. Także już w owszaku zaczęły się szepty, że tak nie wypada. Wprawdzie nie zachowywałem się jak Hamlet na pogrzebie Ofelii i nie błaznowałem, żeby ukryć wzruszenia, ale byłem poważny, jak przystało na pogrzebie matki. Dopiero po powrocie do domu po powszechnej uldze, która zawsze następuje po pogrzebie, wyszedłem do ogrodu, a stamtąd ponownie na cmentarz. Przeczytałem ten fragmencik z Baltazara, ponieważ on charakteryzuje pisarza, jego zachowanie, jego reakcje i można powiedzieć, cenzurę jaką stosował wobec swoich uczuć których nie chciał okazywać w sposób teatralny. To bardzo dziwne, ale takim właśnie człowiekiem był. Już wtedy Bożencin miał 5 tysięcy mieszkańców i był zaliczany do największych wsi w Małopolsce. Duża piętrowa szkoła mieściła się w osobnym ogrodzie. Postanowiono, że zacznę uczęszczać do klasy trzeciej odpowiadającej dziesięciolatkom. Z domu do szkoły było 15 minut drogi. W tych czasach oficjalnie żadna szkoła, włącznie ze szkołami wyższymi, nie była koedukacyjna. Nie dotyczyło to jednak szkół dla ludu. Przekonałem się o tym już pierwszego dnia, kiedy matka odprowadziła mnie do szkoły w Borzęcinie. Ten cnotliwy pomysł został wprowadzony wyłącznie w dużych miastach. Obyczajowość wsi różniła się radykalnie od obyczajowości miast. Wiejskie dziewczęta i wiejscy chłopcy dorastali razem i od najmłodszych lat wymieniali poglądy szczere i brutalne a dla mnie fascynujące. Wszystko to wytrąciło mnie z równowagi. Do tej pory byłem chłopcem jak wszyscy. Darłem się, kiedy było trzeba, biegałem, kiedy była okazja. W szkole biłem się, jak wszyscy to też chcąc wyładować podniecenie. Zaczepiłem ucznia, który wydawał się niższy ode mnie. Zanim zdążyłem wykonać jakikolwiek ruch, usłyszałem huk, a potem zostałem ogłuszony. Niezdolny do akcji, odszedłem na bok. Dopiero potem uświadomiłem sobie, co się stało. Przeciwnik, uderzając płasko dłonią w szyję, obezwładnił mnie. Przez kilka dni odczuwałem ten ból. Przedtem nie przyszło mi do głowy, że wiejscy chłopcy umieją się bić tak fachowo. Siedzę sobie tu w, w ławce, nie, to nie jest ośla ławka, w szkole w Borzęcinie, do której ja chodziłem też i do której uczęszczał też Sławek Mrożek, mając w czasie okupacji. Siedzę z panią dyrektor Kingą Białek, która przeczytała fragmencik z Baltazara. Panie Kingo, czy zostały jakieś ślady po uczniu Sławku, czy zapisy, czy w ogóle coś jest po rodzinie? Bezpośrednich śladów po uczniu Sławomiru, Sławomirze Mroszku niestety nie ma, nie zachowały się. Zachowała się księga uczniów, a wówczas nazwana metryką szkolną na naukę codzienną Gminy bożęci. I w tej księdze. Do szkoły zostało zapisane imię i nazwisko dziecka pod numerem 7. Jest to imię i nazwisko Madrycka Sławomira Broszka, Zofii Kędzior. Kędzior Zofia Józefa, urodzona 27 lutego 1906 roku, imię ojca Jan, i uczęszczała do tutejszej szkoły przez 5 lat, które to lata są wymienione w księdze. A co się stało z zapisem? Uczęszczania do, do szkoły, czy do którejś z klas y, Sławka. Podejrzewam, że w poprzednich latach y, księga z, y, uległa zniszczeniu pewnie mhm. przy okazji powodzi lub jakichś innych. W każdym razie tego, nie, to, ma, nie ma żadnego śladu. I właściwie jedyny ślad to jest ten w książce Baltaza. Tak, to który jest pani y, tu przeczytała. No, ta szkoła jest oczywiście inna niż, niż moja i niż. Mrożka jeszcze pewnie inaczej wyglądała, bo on chodził w czasie okupacji tutaj. Do ale jest to ten tam... sam budynek jednak. Ale ten sam ten budynek. No i siedzimy w Izbie Pamięci. Yy, czy to jest zaczątek Izby Pamięci Sławomira Mrożka? Yy, to pani wymyśliła? Jak to? To jest zaczątek Izby Pamięci. Właściwie to był pomysł mój, ale yy, oczywiście bez pomocy koleżanek by się tu nie obeszło, Jasne. dlatego że poszukałyśmy po wsi różnych śladów. Różnych śladów, w tym mebli czy urządzeń z lat 30. Z tego okresu, z tego tak? Z lat tak? 30. Mieszkał w A więc prawdopodobnie, chociaż te kałamarze to chyba nie są z tego okresu, ale. piórem. Ale... pisał ge... piórem I ubił, biura, nie można to czy... jakoś poczuć. <laughs> tak. Uczniowie mogą to w jakiś sposób poczuć, no, siedzą w tych ale radio, ławki są oryginalne. O, ławki są oryginalne, także no, no pięknie, że coś takiego jest i będzie więcej zdjęć, prawdopodobnie książek. To będzie oficjalne otwarcie dopiero tej Aha. sali z okazji 650-lecia lokacji Borzęcina na przyszłym roku. Przyszły rok. I myślę, że ta sala nabierze już takiego y, bardziej rzeczywiście charakteru z lat 30. No tym bardziej, że wójtowi... Na Januszowi Kwasiekowi zależy na tym, bo jest to światły wuj i wie, że jest to też wspaniała sprawa dla wsi, że mają tak wybitnego pisarza. Gwoli ścisłości trzeba dodać, że tutaj przyszedł na świat Sławomir Małżek w 1930 roku w kędziorówce i przebywał jako niemowlę. A później dziecko już może mówiące do trzeciego roku życia. Potem wyjechali, i potem znowu w czasie okupacji przyjechali i właśnie chodził do szkoły. Yy, myśli pani, że ile to trwało? Myślę, że to było gdzieś około roku. To aha, wynika z, z zapisów w Baltazarze. Aha. Później jakiś czas znów rodzina mrożka spędziła w Krakowie? Yy, w, w Poroninie, czy gdzieś, w każdym razie wyjeżdżali, ale potem znowu w 1944. Tutaj on był, ponieważ. Powrócili na chwilę też, na tak. rok, jakiś tam rok, czy dwa, no. I później. No, Głosie poza było tym. Związane z Kraką. Z poza tym trzeba dodać, że przyjeżdżali tu po Wałówę, hmm. po Świninę, do pana Kułaka z ojcem i o tym też wspomina. A proszę powiedzieć, czy pamięta pani, znalazłem w domu takie zdjęcia słowo miła mrożka. Czy myśli Pani, pamięta Pani z jakiego to okresu? Oczywiście, no pamiętam, tak? że było to wielkie wydarzenie w Borzęcinie, tak zwany Borzęcki Mroże No ja byłam wtedy nastolatką, ale Aha. również brałam w tym udział, więc doskonale pamiętam na przykład e, różowe słonie pasące się obok krów. Aha. Oczywiście to tak. były makety. Pamiętam również pewne zamieszanie związane z... Y, Osobą i sobowtórem sobą mierzyliśmy. Tak, mrożek. tu jest właśnie sobowtór i, i, i mrożek. Pierwszy pojawił się sobowtór, no i był przywitany tak jak właściwy mrożek. Jeszcze przepraszam, przez tak. nauczyciela, poważnego nauczyciela tak. pana Józefa Boraca. Boracę, tak jest. I właściwie to ludzie nie bardzo wiedzieli, który z nich jest naprawdę który. No, i oczywiście oczekiwali. Kolan to była impreza zorganizowana przez Józefa Opalskiego. Jeden dzień poświęcony cały na Borzęcin, Przyjechali tutaj autokarami z całego świata, można było powiedzieć, krytycy, pisarze, znajomi Sławomira. I on też z pewnym opóźnieniem na placu przy Kościelnym odbyła się wielka uroczystość, przemawiał profesor Jan Błoński i inni, między innymi Stanisław Adamczyk, który bardzo się wczuł w swoją rolę, tak. mówił podniosłym głosem, no i bożecanie wszyscy oczekiwali, że przemówi teraz sam bohater. A sam bohater siedział na tronie, nic nie mówił, z posągową miną, nie wiadomo było, co chce, co sobie myśli. Także trochę rozczarował tutaj społeczność. społeczność. Ale jednak kiedy wjeżdżał do Burzęcina i był witany właśnie przez pana Boracę Chlebem, to wówczas zaśpiewał i czyście mnie nie poznali. poznali, ze ściemi stajerka nie zagrali, tyle potrafił i umiał i zapamiętał. Zresztą to jest taki może by piosenka, która była też w, w teacze stu, jeden z, ze spektakli mrożka, nie wiem, czy to była zabawa, czy coś innego. Tutaj siedzi właśnie na tronie z taką posągową miną, w otoczeniu, Mieszkanie, w Januszku, tak, bo no, tu jest powadzony, przez nie zdjęcia są chyba autorstwa pani Jadwigi Rubisz. ukazały się w pispie Krakowskich. Tak, no tu trzeba dodać, że całą, się, całą sprawę wyreżyserowali, całą oprawę wyreżyserowali aktorzy z Tardowskich Teatrów. No i właśnie te słonie się pojawiły na łąkach. To pamiętam. I ja myślę, że chłopi byli tym wszystkim lekko zszokowani. Nie bardzo wiedzieli, że nie lekko? Tak. Nie wiedzieli, co się tu dzieje. No, a przecież tu tyle luda zwaliło. No i Mrożek swoim zwyczajem, ponieważ niektórzy byli oburzeni, że nie złożył kwiatów na Grobie swojej matki, ale okazuje się, że nie szedł w otoczeniu dworu, tylko po prostu chyłkiem z panem Adamczykiem poszli sobie sami na cmentarz. No i tak jak na pogrzebie, właśnie chciał być sam z, z, z grobowcem, z, z matką, która tam jest złożona, pomilczeć z nią. Zresztą bardzo dobrze wspomina matkę, jednak bardzo dużym tak. uczuciem ją darzy. Tak, tak, pisze, tak. Że była dla niego życzliwa, tak. że poczucie humoru po niej mm -hmm. odziedziczył, że była dla niego wyrozumiała. Zgadza z się. Z szacunkiem odnosi tak. się do osoby matki. Do matki, natomiast no, już o dziadku pisze, to już jakoś gorzej. Raczej y, bardziej podobał mu się ten dziadek z poromki Łuszewskiej, nie zresztą, który był kościelnym i chłopem. Miał ziemię. Natomiast tutaj Jan Kędzior, dziadek Sławomira, był właścicielem mleczarni. Mleczarnia została i ten dom został zburzony pod koniec lat 80. 80., także nic nie zostało, jest pusty plac. Teraz tam powstaje obok ośrodek wielkiej rehabilitacji. No a po drugiej stronie była willa pani rogorzowej. On się tam, jak pisze, często wymykał. I Ponieważ y, t, pani Bogorzowa była nauczycielką, więc czytał tam mnóstwo książek. I o tym też piszę w jednym z fragmentów. E, oglądał tam pisma, tygodnik ilustrowany i przesiadywał tam nieraz cały dzień czytał. E, I tam zobaczył mieszaninę granatów z pomidorami. Na siedzeniu w samochodzie jednego z oficerów, który nocował, jak się wojna rozpoczęła, u pani Rogorzowej tak, na piaterku. Tak. I właśnie ten obraz mieszaniny granatów i pomidorów pozostał w jego pamięci. pisze o tym również w Baltazarze. W yy, Baltazarze, ten sposób tak. pamiętał tak. ten, ten yy. początek wojny. Tak? Czy ludzie wspominają jeszcze, wspominali przez jakiś czas ten dzień przedziwny, który tu był? Yy. Yy, jakoś z perspektywy mojego ówczesnego nastoletniego wieku tak? nie pamiętam takich wspomnień. No, Ale słonie, panie, W dzisiejszych panie, panie. czasach się m, bardzo często wraca, no, może z racji tego, że, że bardziej popularna stała się postać Sławomira Mrożka w Borzęcinie, może z racji tego, okay. że jest więcej ludzi wykształconych i znają trochę Nie Musiał twórczości. umrzeć, żeby o nim mówiono dużo. To no wtedy nie, się, już trochę wcześniej myślę, że, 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 tak, oczywiście. że jakoś poznano twórczość, a przez to człowieka i jego specyficzny charakter i tak, sposób tak. bycia i sposób pisania Świetnie. i postrzegania świata. W roku 1978 bodaj ósmym, wyjechałem po raz pierwszy na zachód, do Paryża. No i tam przez parę dni opiekował się mną Sławomir, to znaczy uczył mnie metrem jeździć. Wtedy wyjazd ze wschodu, za Żelazną kurtyny Kurtynę na zachód nie był prosty. Atakowały tam zewsząd sklepy, tutaj supermarkety, jakieś inne takie rzeczy inny świat, kolorowy. Na mnie to nie robiło specjalnie wrażenia, bo jestem abnegatem z urodzenia. Nawet powiem szczerze, że parę razy mrożek się żachnął, kiedy pokazywał mi jak to tam wspaniale działa, banki jak działają, jak urzędy, a ja jakoś obruszyłem, wzruszyłem ramionami. Pamiętam z tego okresu, no różne, mimo że to było tylko parę dni, w sumie 11 dni w Paryżu, no, takie różne anegdotyczne rzeczy. Przede wszystkim uderzyło mnie, że, jest, że wygląda młodo. On miał wtedy około pięćdziesiątki, wyglądał młodziej, a w listach był mędrcem. I to zderzenie było dla mnie takie zaskakujące. Poza tym, na przykład, Śmieszne, jak kiedy jeszliśmy do sklepu, i on przymierzał wiele swetrów, pytając mnie, czy coś mu tam nie wystaje jakiś kuferek, którego zresztą nie miał, czy to pasuje, jak go ulał. No, zobaczyłem, że normalny człowiek bardzo się ucieszył, kiedy zobaczył, że przywiozłem ze sobą konserwy, bo to takie czasy były. Okazuje się, że pisał wtedy emigrantów, wszystko mu się zgadzało. Powiedział, no tak, rzeczywiście. Tu każdy Polak, jak przyjeżdża, to ma y, puszki, to y, przywozi ze sobą be puszek, i to było wszystko świetnie. Pamiętam też, że podobało mu się, kiedy go poprosiłem na wino. Y, ja fundowałem. Widocznie to odwrócenie scenariusza bardzo mu przypadło do gustu. Ponieważ był człowiekiem niekonwencjonalnym i lubił niespodzianki, i takim taką niespodzianką był ten pierwszy list. Spotykaliśmy się też w Krakowie, ale co się okazało, że był to najtrudniejszy rozmówca świata. Tak o nim zresztą inni też mówili. Zamiast, tak jak to dwaj inteligentni ludzie kiedy się spotykają ze sobą, dodawać sobie skrzydeł, to on podcinał każdemu ogólnie, uogólnieniu. I w zasadzie, no, było bardzo, o ile listy pisaliśmy i wszystko pięknie szło, ja byłem w nim jako debiutant no, prawie zakochany w, ty, w tej korespondencji, w tym, i w nim, i, i, i to w rozmowy niestety szły nam bardzo opornie. No i, i po parokrotnym y, spotkaniu się później w Krakowie w latach 80 właściwie ta, yy, Przyjaźń, bo to była przyjaźń, jeżeli chodzi o korespondencję, urwała się. Ostatnie listy, które mam z lat 90., są pisane już przez biuro adwokackie, sygnowane przez biuro adwokackie i w zasadzie z nim nie miałem kontaktu, mimo że w Krakowie był. Zresztą, jak wspominali jego znajomi i przyjaciele, on miał taki zwyczaj, że jak mu się coś nie spodobało, to ni stąd, ni zowąd zrywał z, z ludźmi.